Alan, play-offy trwają, dziś się nie udało, przegrywamy 1-2. Co było przyczyną tej porażki?
Na pewno początek nie był super w naszym wykonaniu, mogliśmy zagrać troszkę lepiej, lecz play jest długi i skupiamy się teraz na meczach w Katowicach, żeby zagrać tam dobry mecz.
Sporo kontrowersji było przy tej karze w dogrywce. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Ja nie oceniam pracy sędziów, od tego są inni i mam nadzieję, że jeśli to był błąd, to zostanie wyciągnięte konsekwencje przeciwko nim, lecz no, każdy popełnia błędy i każdy jest człowiekiem.
W dogrywce, w play-offach dogrywki trwają po 20 minut. Jak wy się fizycznie czujecie po takiej dawce 3 na 3?
Nie mamy z tym problemu, jesteśmy dobrze przygotowani fizycznie, potrenowaliśmy w przerwie, więc myślę, że nie mieliśmy z tym żadnym problemu w grą 3 na 3.
Teraz udajecie się do Katowic na dwa spotkania, gdzie ciężki teren, chyba cel, żeby przynajmniej jedno spotkanie wygrać.
Nie patrzymy na to tak, żeby przynajmniej jedno spotkanie wygrać. Jedziemy tam na pierwszy mecz w poniedziałek i skupiamy się na tym tylko meczu i chcemy go wygrać. Jeśli go wygramy w poniedziałek, będziemy dopiero myśleć wtedy, co będzie we wtorek.
Za nami dwa spotkania w Krakowie. Na pewno zwróciliście uwagę tutaj na dużą frekwencję i głośny doping. No i chyba teraz chcecie zaprosić kibiców na piąty mecz już w piątek za tydzień.
Tak, na pewno kibice są naszym silnym zawodnikiem tutaj i liczymy na ich pomoc, ponieważ już grając przy nich gra się nam dużo łatwiej i możemy liczyć na ich wsparcie.